Dlaczego rura pole dance strzela? Mówimy tutaj o rurze składanej, mocowanej na talerzu. Rurka na mocowaniu stałym raczej nie powinna strzelać, ponieważ ma łożysko samonastawne, które nastawia się do krzywizny sufitu. I właśnie o tą krzywiznę sufitu tutaj chodzi. Talerz nie ma takiego marginesu, nie ma żadnego marginesu. Sufit musi być równy, czyli prostopadły do rurki. Jeżeli będą minimalne krzywizny, wtedy ten talerz się nam nie nastawi, tak? I będzie powodowało to, że przy obrotach siły będą się nierównomiernie rozkładały na łożysko. W talerzu są dwa łożyska. Jedne od strony sufitu i to drugie dalej od sufitu, czyli to, które jesteście w stanie zobaczyć, stojąc na ziemi i patrząc na talerz. To główne dolne, ono przenosi siły i to na nim opiera się cała rurka. Natomiast jeżeli wyciągniecie sobie górne łożysko, czyli to od strony sufitu, wtedy gwint będzie mógł delikatnie się przekrzywić w stosunku do talerza. Ta niewielka krzywizna sufitu nie będzie nam przeszkadzać. Już Wam pokazuję, jak to zrobić. Natomiast jeżeli to nie wystarczy, to niestety będziesz musiała zamontować rurę na mocowaniu stałym. Mocowanie stałe jest to łożysko samonastawne i tam się, i tam gwint jest w stanie się skręcić do dwudziestu trzech stopni aż.